Witam wszystkich w kolejnym materiale. Ostatnio miałem zapytania o te polskie mieszańce, jak wyglądają. Tak się obecnie prezentują. Jesteśmy u następnych simentali. Dzisiaj zrobimy taki aktualny stan hodowli. Tutaj są simentale z Ekonatury. To są te simy z listopada. Tak to aktualnie wygląda. Na ten moment wagony. Teraz pora na Belgusie. Belgusie wcinają siano kiszoneczkę. Tutaj. O, widzicie? Co najmniej 30 noży w wozie paszowym załączonych i obroty na maksa. O, widzicie, jak mieli? Noże ostre to idzie robota dobrze. No tak wyglądają. Zastanawiam się, jakby się to wybiło. Może 55% by było, co myślicie? Dajcie znać w komentarzach. I R-klasa by była z tych byczków. No kurde, co jeden to w barach szerszy. No. Nie no, ten to się nie wybije na pewno, nie?
Tutaj mnie trochę molestują, także no niestety nie mogę wam ich nagrać, jak to wygląda. Tu jest ten najsłabszy, a i tak taki w sumie słaby nie jest. Dostałem na nie ofertę od pośrednika 12, 12,50 brutto. I już mnie to prawie skusiło. Ale mówię, niech posiedzą, bo naprawdę są kruciaki, także wagi tutaj nie przewiduję jakieś ekstra na ten moment. Także niech sobie jeszcze posiedzą. Zobaczymy, co z tego będzie. Co mogę powiedzieć? Pasza to tak jak wiecie. Żyto, jęczmień, pszenżyto, worek, czasem dwa worki koncentratu na mieszalnik, łączny 750 kg. Już od ponad miesiąca jedzą siano kiszonkę i paszę treściwą, nic innego im nie daję. Kiszonka z kukurydzy zrobiona, ale musi się zakisić, także utrzymuję tylko na siano kiszące, siano i pasza treściwa, no, mogę bardziej powiedzieć nawet, że pasza zbożowa. Teraz jeszcze zobaczymy, jak tutaj wóz paszowy pracuje. O, no jest dobrze, nie? Jest dobrze pocięte. Nie ma co narzekać. Lecimy dalej. Jesteśmy już u ostatniej partii cieląt. Tutaj jest 12 simentali. To są te simentale, które przyjechały w czerwcu z Ekonatury. Tak to wygląda. Tak się to prezentuje. Praktycznie problemów z nimi nie było. Teraz na wiacie hartują się przed zimą.
One dostają wysłodki, paszę treściwą i siano kiszonkę. Skoczymy jeszcze na szybko na rzepaczek. Jesteśmy na plantacji mojego rzepaku. Obsada od 15 do 35, 38 roślin na metrze kwadratowym. W zależności w którym miejscu, bo niestety przez zlewne deszcze te wschody tego rzepaku były utrudnione. Siew był wykonany 25 września. Planowana obsada to było 40 sztuk na metrze, ale wiecie, wszystko nie poschodzi. Co tutaj zastosowałem? Zostało przedschodowo zrobione odchwaszczanie. Przedwczoraj zrobiłem samosiewy zbóż, czyli tak zwane chwasty jednoliścienne. Oczywiście poszedł dwa razy robak już. W pierwszej wersji na pchełkę, teraz na delikatny nalot taki był widziany myszycy, z tego względu, że zaczynają z pól schodzić kukurydzę. Także to też zostało wykonane. I przygotowujemy się do regulacji, dlatego że już jest szósta para liści. To jest ostatni dzwoneczek, ale niestety są wiatry i poczekamy do poniedziałku. Także myślę, że Toprex tutaj zrobi robotę. Jeszcze rozważam, czy do Toprexu nie dorzucić przypadkiem protiokonazolu, obniżyć trochę dawkę Toprexu i dołożyć kolejną substancję z triazoli. Ale jak będzie, to się okaże. Dlaczego w ogóle zasiałem rzepak? Z tego względu, że zrezygnowaliśmy już praktycznie 2 lata temu z buraków cukrowych. A wiecie, monokultura zbożowa, kukurydziana to też praktycznie zbożowa, no to nie jest do końca dobre rozwiązanie i dlatego wprowadziliśmy teraz zamiast buraków cukrowych wprowadziliśmy uprawę rzepaku i tak po 3 hektary sobie będziemy uprawiać tego rzepaku. Zobaczymy, co na tym wyjdzie. Na kokosy nie liczę. Najważniejsze jest stanowisko, żeby trochę przezmianować tą glebę, jednak roślina silnie korzeniąca się, fajne stanowisko pod roślinę następczą.
Także zobaczymy. Dużo rzepaków jest w moim regionie przesiewane. Dzięki w miarę wczesnemu terminowi siewu. W sumie dla naszego regionu optymalny. Ten rzepak przetrwał i tam w oddali możecie zobaczyć, na tych góreczkach jest słabszy i tam jest po 15 sztuk na metrze, ale jak na tych góreczkach to jest 20-30%, jak tam przetrwa z tego te 10 roślin po zimie, to też wystarczy na jakiś przyzwoity plon. Także do grzybóweczki, która teraz pójdzie oczywiście jeszcze odżywka, robaczek po raz trzeci i jeszcze do tego dołożymy po litrze boru. Bor jest niby kluczowy w tej uprawie. Zostało tutaj na pierwszej parze liści jeszcze podane po 30 kg azotu w formie saletry amonowej. 32 kg można powiedzieć na hektar. I tak ten rzepaczek trochę ruszył. Na ten moment naprawdę fajnie się prezentuje. Tu są bardzo mocne rośliny. Zobaczcie. Zobaczcie. Tu już jest jedna para, druga para i trzecia para. Na razie jest bardzo zdrowy. Dobrze wygląda. Są delikatnie widoczne takie przebarwienia na liściach, ale wynika to z tego, że no ten chlomazon trzyma i były takie delikatne objawy fitotoksyczności, ale na ten moment zaczyna to wyglądać naprawdę przyzwoicie. Także koledze bardzo dziękuję za siew. Naprawdę ten Pottinger robi kapitalną robotę i nie wyobrażam sobie, żeby czymś innym siać to tutaj. Jest bardzo mało roślin na roślinie. Każda roślina ma chociaż 5-10 cm przerwy. No zdarzają się takie miejsca, wiecie, że jest 2-3 cm przerwy, ale i tak nie jest ziarko na ziarku, także te klapeczki w siewniku, o których mi mówił, naprawdę się sprawdzają. Wydaje się, jak się tak na ten rzepak patrzy, że jest za gęsto zasiane, nie? Że pewnie jest 50 roślin, no ale no nie ma, nie ma i nie będzie już. Także to na tyle w tym vlogu. Jeśli macie jakieś pytania, to do zobaczenia pod komentarzami. Postaram się odpowiedzieć. Trzymajcie się, cześć.